Witam wszystkich na moim kanale, Darek z tej strony. Jedna chyba z najgorętszych premier w tym roku, pod koniec roku, właśnie miała miejsce i ja też postanowiłem tak tradycyjnie wrzucić 5 groszy od siebie do tego interesu. Powiem Wam szczerze, że nie chce mi się za bardzo wywodzić na ten temat. Chciałem zrobić recenzję, owszem, ale powiem Wam, że zrobić to tak po swojemu, bez żadnej tutaj filozofowania, tak co ja myślę, jak ja to widzę, mniej więcej w ten sposób, ale tak po chłopsku, bo naprawdę tutaj nie ma chyba, wydaje mi się, co bardzo się nad tym rozwodzić. A więc wstawiałem zdjęcie ostatnio, że próbka już zamówiona, próbka już jakiś czas temu dotarła do mnie, miałem czas, żeby się zapoznać, jakieś takie wstępne myśli zebrać, a więc teraz chciałem je przekazać Wam. A bohaterem dzisiejszego odcinka będzie Creed Aventus Absolu. A więc no, ja tutaj mam w próbce, zostało mi jeszcze chyba z jeden, miałem dwa, jeszcze chyba z połowy mi zostało, a więc mniej więcej już coś na ten temat wiem. A więc Aventus Absolu, następna odsłona jakże, ja bym powiedział, legendarnych perfum, bardzo takich przełomowych perfum w świecie perfumowym, a więc oryginalnego Creeda Aventusa. No i tutaj mamy taką kolejną odsłonę. Było już kilka, bo były i na chyba 20 czy na 21, jak to się tam mówi, rocznice, były takie anniversary wypuszczone, a więc jest vetiver, jest dla kobiet, no i teraz jest Absolu. Powiem Wam tak, co ja mogę powiedzieć? No właściwie nie da się, trzeba, tak czy inaczej trzeba nawiązać do oryginalnego Aventusa, żeby móc coś więcej powiedzieć na temat tego. A więc powiem Wam, że sama podstawa, samo takie DNA oryginalnego Aventusa jest tutaj wyczuwalne. Jeśli spojrzymy na nuty, no ten jest Absolu, jest wykastrowany, jest tutaj usunięte dużo, <clears throat> dużo nut, ale są też nuty, których nie było w oryginale, są tutaj wstawione. A więc coś ujęli, coś dodali.
Absolu. Jak pachnie Absolu? Powiem Wam, że dużo ludzi porównuje do Dior Sauvage. Nie bardzo ja mogę zrobić porównanie do tych perfum, ponieważ wąchałem je dosłownie raz i to kiedyś jeszcze na odcinku, gdy robiłem z Agnieszką, gdy robiliśmy odcinek o perfumach mainstreamowych, a więc wąchałem go tylko raz. Nawet nie wiem, czy to była woda perfumowana, czy to woda toaletowa, bo chyba w dwóch wersjach wyszły. A więc na ten temat na pewno się nie wypowiem. Ale porównując właśnie do Aventusa normalnego, no tak jak powiedziałem, nie chciałbym, ale nie da się inaczej. Jest tutaj same takie podwaliny, sama taka podmurówka Aventusa na pewno tutaj jest. Dla mnie te perfumy są właśnie wykastrowane z takich nut, ja bym powiedział, świeższych, a dodane jest takich nut trochę cięższych, takiego mocniejszego kalibru, ja bym powiedział coś a la sezon ten chłodny. I tak, otwierają się świeżo, jest tutaj porzeczka, to co ja wyczuwam, i przyprawy. Wydaje mi się, że to właśnie przyprawy sprawiają to, że te perfumy tak pachną troszeczkę ciężej. Ogólnie mógłbym powiedzieć, że te są takie bardziej takie, no nie chciałbym powiedzieć mulące, ale z tego względu, że są cięższe, to może takie bardziej masywne się wydają. Gdy oryginalny taki bardziej wzlotny, tak te takie bardziej masywne. Czuć przyprawy, czuć tą porzeczkę, bergamotkę, trochę cynamonu. I to właściwie tyle, co ja wyczuwam. I powiem Wam, że no gdyby nie ta sama baza oryginalnego Aventusa, to nie wiem, to te perfumy tak właściwie nie wiem, takie by były nijakie. I tyle. Troszeczkę mogłyby nawiązywać coś do arabskich klimatów, bardzo, bardzo minimalnie i właściwie tyle. Parametry. Parametry tutaj są na pewno na plus. Mogę powiedzieć, że miałem aplikowane na szyję, miałem aplikowane tutaj na odzież i w obu tych testach perfumy naprawdę dobrze się sprawdziły. Takie po 6 godzin nawet były jeszcze gdzieś takie chmurki tutaj wyczuwalne, tak jak u mnie miałem też na ręce, a więc też ładnych kilka godzin przetrwały, a więc tutaj akurat jest <clears throat> na plus.
Perfumy, wydaje mi się, że te perfumy takie męskie perfumy, wydaje mi się, bardziej skręcają w stronę mężczyzn, tak czy inaczej. Chłodniejszy sezon. Właściwie tyle, co ja mogę o tych perfumach powiedzieć. No tak jak widzicie zresztą po mojej recenzji, bo tak jak wspominałem na początku, no ja naprawdę nie mam się tutaj czym zachwycać. A więc perfumy w mojej ocenie, jeśli chodzi o to, że to są perfumy Creed, następna odsłona perfum Creeda, Aventusa, gdybym mógł je postawić w szeregu z samymi odsłonami Aventusa, to wydaje mi się, że no te anniversary były takie, bardziej nawiązywały do oryginalnego Aventusa. Tam też było coś ujęte, coś dodane, o ile dobrze pamiętam. Natomiast te akurat, no tutaj naprawdę już tak jakby zmienili trochę linię, zostawiając tą podmurówkę, ale już górę troszeczkę inaczej zbudowali. A więc gdybym miał je postawić w szeregu z resztą tych wszystkich Aventusów, to wydaje mi się, tak jak dla mnie na ten czas te perfumy wypadają chyba najgorzej. Powiem Wam, że też no, porównywać do oryginalnego Aventusa teraz jest to ciężko, szczególnie dla tych, którzy nie poznali tego prawdziwego Aventusa, soczystego Aventusa jeszcze z czasów, kiedy to były naprawdę solidne perfumy. Chodzi mi o samą kompozycję, a szczególnie o moc. Ja miałem okazję poznać, ponieważ ja miałem jeszcze w tym, już kilka razy kiedyś wspominałem, miałem we flakonie 30 ml i jak dla mnie, bo słyszałem o batchach dymnych, o batchach słodkich, o batchach bardziej ananasowych i tak dalej, i tak dalej. Natomiast ja, wydaje mi się, bo też nie miałem przecież porównania ze wszystkimi, ale ten, który akurat ja miałem, naprawdę nic nie mogłem mu zarzucić, miał wszystko to, co ja bym sobie w perfumach życzył. Była moc, było wszystko zbalansowane, nic nie miałem za dużo, nic nie miałem za mało, po prostu taki idealny dla mnie Aventus. Notabene to była pierwsza, że to było w 30, był to pierwszy flakon perfum, który ja akurat skończyłem. Już kiedyś też wspominałem, Aventus jako sam Aventus nigdy na kolana mnie nie rzucił, ale są to naprawdę perfumy, które ja szanuję, które ja uważam za właśnie rewolucję taką w perfumach i na pewno miano legendy u mnie zawsze będą miały. Ale to też, bo miałem wspomnieć, dla tych, którzy nie znają tego legendarnego Aventusa, a są zapoznani z tymi nowymi batchami, które no, z tego co widzę, z tego co czytam, To są przesiane okropnie. Jedni mówią, że trafi im się dobry batch, ale szczególnie są takie informacje, że te batche, no dalej to już w ogóle nie jest ten, nie ma bardzo nic wspólnego z tym Aventusem, który był kiedyś. A więc no też porównanie Absolu do oryginalnego, no to tutaj też jest temat rzeka, bo są różne batche, nie wiadomo, do którego go porównać, a nie wiadomo, który idealny, który gorszy, który pośrodku i tak dalej, i tak dalej. A więc można zrobić porównanie, czy trochę tak jak ja to zrobiłem, żeby to wyszło prosto, czy ma jakieś poloty jeszcze starego, oryginalnego Aventusa, czy po prostu nie ma, czy jest jakaś duża zmiana. Wydaje mi się, że tylko w ten sposób da się to zrobić jako tako sprawiedliwie. A więc moja ocena Absolu, no nie jest to, nie są perfumy, które jakoś, nie wiem, u mnie na półce ja chciałbym je widzieć, na pewno nie za tą cenę. 320 euro widziałem, te perfumy kosztują. Jestem w stanie w 5 minut prawdopodobnie znaleźć bardziej wyszukane perfumy dla siebie za tę cenę niż perfumy od Creed'a. Sam Creed, ja nie wiem, czy oni dalej powinni brnąć w tego Aventusa dalej, bo to już się taki trochę melodramat robi i nic z tego ciekawego nie wychodzi. Jeszcze Vetiver, na który na samym początku trochę napsioczyłem, ale przeprosiłem go i to jeszcze ten vetiverowy Aventus, jeszcze tamten naprawdę coś zmienia, coś w życie wnosi, ale już te reszta pozostałe, to już mówię, to już jest skok na kasę, wydaje mi się, i tyle. Mogliby, nie wiem, zarzucić gdzieś sieci i coś zrobić całkiem oddzielnego, jakieś inne perfumy. Przecież mają Spice and Wood, jest Viking oryginalny, jest Royal Oud. Są naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobre perfumy, a oni dalej brną w takie jakieś dramaty. Jeszcze później jeszcze dają, że to jest limitowana wersja. Tutaj gdzie bym nie wszedł do którego sklepu, to te perfumy są. Wydaje mi się, że limitowana wersja miała podbić cenę, 75 flakon też, bo to jest nawiązanie do tych starych czasów. No i tak to się biznes kręci. A więc moim zdaniem 320 euro to nie są warte dla mnie tyle te perfumy. I tak jak mówiłem, nie byłbym nawet zainteresowany, podejrzewam, jakby były tańsze. I tyle, ale mówię, no to trzeba zobaczyć, to trzeba spróbować, to trzeba skosztować, żeby mniej więcej się rozeznać.
Ale wracając jeszcze do samego domu Creed, wydaje mi się, że teraz jakiś ten duży taki holding, czy jak to się nazywa, kupił o takim globalnym znaczeniu, wydaje mi się, że nie wiem, żeby nie wykrakać, ale tam już nic nowego, fajnego może nie powstać, oni będą szli w mainstream, tak jak te perfumy bardziej mi przypominają mainstream niż perfumy niszowe, takie znane z domu Creed. Zresztą, zobaczcie, nazywają się Absolu, zaraz te eliksiry i to wszystko wychodzi. Przecież tych nazw, te nazwy mniej więcej wszystkie, gdzieś jakaś końcówka jest bardzo podobna. Kiedyś powiem Wam taką ciekawostkę, kiedyś wyczytałem, że te wszystkie modowe marki właściwie to są może tylko 2 czy 3 właśnie duże takie biznesy, które trzymają resztę za szyję. Oni się spotykają w Londynie co roku na, no niby takiej tajnej, chociaż tajnej, no skoro ja wiem, to nie jest tajne, ale przy drzwiach zamkniętych spotykają się i oni ustalają, co się będzie na przykład w świecie mody, co się będzie w tym roku nosić, czy to będzie kratka, czy to będą paski i tak dalej, i tak dalej. Jak wydaje mi się, to samo jest z perfumami i później co roku mamy wysyp mniej więcej podobnych właśnie tych perfum o takiej samej palecie barw i tak dalej, i tak dalej. Za rok mogą wymyślić coś innego i wyjdzie 5, 6, wszystkie będą nawiązywać mniej więcej do tego samego. A więc to by było na tyle. Tak jak mówiłem, no nie specjalnie się nie rozgadywałem o tych perfumach, bo naprawdę nie ma bardzo o czym. Ja nie mogę powiedzieć, że to jest jakaś porażka i tak dalej, i tak dalej. Chcieli, to zrobili. Ja tych perfum nie kupię. Dla mnie to nie jest porażka. Ja jestem pewien, że te perfumy znajdą swoich odbiorców i ktoś chętnie zapłaci taką cenę za te perfumy. Tudzież wysłałem Wam kiedyś zdjęcie, jeden z moich widzów już sobie sprawił sobie flakon, a więc te perfumy na pewno znajdą też swoich odbiorców. Tego im życzę, tego im życzę. Jak się kupi, trzeba się cieszyć z zakupu, a oczywiście przed zakupem trzeba uzbroić się w próbkę i wtedy będzie łatwiej podjąć decyzję. A więc, tak jak wspomniałem, no, są już ludzie, którzy mają te perfumy. Piszcie komentarze, jeśli poznaliście te perfumy, co wy o nich sądzicie. Otwórzmy jakąś debatę na ten temat. Ja sam się też czegoś dowiem, widzowie się również czegoś od Was dowiedzą. A tymczasem żegnam się z Wami, widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się. Hej!